Siemanko, nasz pierwszy vlog. Wyjazd na zawody M M A Polska. Lecimy sobie tu furdzikiem. Jest nasz kierowca. O, jest trener, czyli ja. I są tutaj zawodnicy w, w całej tutaj okazałości. Same koty, o.
Uuu, to chyba jakaś wersja deluxe.
Szczególną rolę odgrywa tak zwane zluzowanie dekla.
I po reklamie.
Cyk, apartamenciki.
Co tam?
Standard dobry, można wypocząć. A, a co to za gangsterka na tym? Na Instagramie live robi, po Zabrzu chodzą. Białostoccy drillowcy. Dzień zawodów. Zaraz zobaczycie, jak wygląda to od kuchni. Tu kolejeczka o szóstej rano zawodników, którzy czekają na otwarcie tych drzwi. Tu rejestracja, sprawdzanie badań i cała reszta.
Tu się rozgrzewamy.
Tu sprawdzają, czy wszystko jest ok. I zaraz do oktagonu. Tak, dawaj, dawaj, dawaj.
Wyłapuj tego fronta! Ty zaczynaj, Dawid!
Siemanko, jesteśmy po pierwszych walkach. Borys bardzo ładnie wygrał pierwszą walkę, super. Yy, widać, że poprawił rzeczy, nad, których, nad którymi musiał pracować. Yy, druga walka, no bardzo ładnie boksował, bardzo ładnie trafiał, agresywnie. Wywrócił bez żadnego problemu, docisnął do siatki gościa w gardzie. Niestety jeden mały błąd, no i tamten założył bodylocka nogami i po prostu wyciągnął mu kimurkę. Tak, kimurę wyciągnął mu, nie? Ale to taki bardzo mały błąd, ale poprawiliśmy to, co było trzeba poprawić. No, elegancko, kurczę. Luka bił się, niestety walka sportowa to jest trochę inna walka niż mogłoby się wydawać.
Brawo!
Plewińska Nadia, Pasionek Kornelia, zapraszamy.
Dobra wiadomość, Wojtas wygrywa trzy waleczki swoje. Pierwszą kończy balaszką na rękę, na staw łokciowy dźwignią, drugą gilotyną z dosiadu, a trzecią odwrotnym trójkątem, można powiedzieć, że z pleców. Super, wygrywa bardzo ładnie, kurczę, jestem bardzo zadowolony. Nauka nie idzie w las i co? I może jakaś kadra będzie, nie?
Kadra!
O, Mikita bardzo ładnie wygrywa waleczkę swoją. Świetnie, super. Poddanie gilotyna, ale wcześniej przed tym poddaniem to była totalna dominacja w ciosach i w zapasach. Wciąganie do nosa przed treningówek. Na naszym vlogu. Złotym medalistą tych zawodów. Informujemy, że Mikita wygrał walkę trzy po trzy finałową i też zdobył złoty medal, czyli bilans tych zawodów na pięciu startujących to jest dwa złota, jeden brąz Oskarka Coacha, ale też bardzo dobrze się spisał.